Witajcie kochani w kolejnym przekazie od Archaniołów. Na początek kilka słów BHP. Pierwsza rzecz jest taka, że jesteśmy w bardzo, bardzo archanielskiej, bezpiecznej i łagodnej przestrzeni. Nie ma tutaj podziału na rzeczy dobre, złe. Rzeczy po prostu są. Nikt nikogo nie ocenia. Po prostu operujemy na faktach. To jest czytanie bezterminowe. To znaczy, że niezależnie od tego, kiedy ja to channeluję i kiedy wpuszczam w sieć, ono jest ważne dla Ciebie w momencie, kiedy do Ciebie trafia. I kolejna rzecz. Jesteśmy, z racji tego, że to jest czytanie kolektywne, to jesteśmy w energii zbiorowej. I czasem będzie tak, że coś Ci będzie bardzo rezonowało, a coś mniej. I jeżeli coś poczujesz, że coś nie jest dla Ciebie, to zostaw. To znaczy, że to jest dla kogoś innego. Weź tylko to, co czujesz, że jest totalnie do Ciebie i co porusza struny w Tobie. I jeżeli padną tutaj słowa dotyczące przyszłości, to pamiętajcie, nie ma czegoś takiego jak przepowiadanie przyszłości. Nic nie jest wyryte w kamieniu i bierzcie to wyłącznie informacyjnie. Pamiętając o tym, że są to pewne wskazówki, które informują Was o tym, co z najwyższym prawdopodobieństwem może się wydarzyć, jeżeli w Waszym życiu nie zmieni się nic, jeżeli Wy niczego nie zmienicie. Bo może to będzie tak fajne, że nie będziecie chcieli zmieniać. Tego Wam życzę. Natomiast jeżeli będzie to coś, co nie do końca Wam będzie pasowało, to pamiętajcie, że możecie zrobić wszystko, podjąć wszelkie decyzje i wszelkie działanie, żeby zmienić ten kurs, po którym biegniecie teraz. I wybierzcie sobie piórko. To jest grupa pierwsza, grupa druga. Jeżeli przyciąga Was jedno piórko, to weźcie jedno. Jeżeli oba piórka, wysłuchajcie całego czytania, a jeżeli w pierwszej kolejności bardziej przyciąga Was drugie piórko, a pierwsze trochę, to wysłuchajcie na początku drugiego piórka, a potem wróćcie do pierwszego. To się pewnie wtedy ułoży dla Was w jakąś logiczną całość. No i co? Lecimy. Grupa pierwsza, grupa druga. Witaj, grupo pierwsza. Wybraliście tu piórko i tu jest dla Was przekaz. Ach, to jest, słuchajcie, karta, która po prostu jak wzięłam tą talię, ona była pod spodem, to była pierwsza, pierwsza karta, która wyszła, więc nie dziwne, że wychodzi jako pierwsza w pierwszym piórku.
Okej, mamy ślub i mamy idealny termin. I jeszcze jedna karta, która nie zmieści się na wizji z tą piękną różyczką, więc zrobimy w ten sposób. I słuchajcie, mamy taką <laughs> sytuację. Mamy ślub, mamy idealny termin i mamy oczyszczaj i odfruwaj. Dobra? Zostawiam to, jak się powiedziało, ale jest oczyszczaj i odtruwaj. Ten lapsus lingua też jest ważny tak naprawdę, bo jeżeli bierzemy dosłownie przekaz z tym ślubem i jeżeli rzeczywiście jesteście albo w terminie ślubu, albo po zaręczynach, albo są rozmowy o ślubie i wy go bardzo chcecie, to rzeczywiście to jest fajne. Jeżeli tylko czujecie, że to jest osoba, z którą chcecie się obudzić za 50 lat. To jest bardzo piękny, pozytywny przekaz, ale mam wrażenie, że jest coś do dogadania jeszcze, może do konkretnego takiego ustalenia. I nie mam na myśli, czy kwiaty na stole na weselu mają być bladoróżowe, czy troszkę bardziej różowe, tylko mam wrażenie, że potrzebna jest Wam rozmowa o poważnych rzeczach. O dzieciach, czy chcecie, czy nie chcecie, o tym, jakie macie poglądy na wychowanie, gdzie chcecie mieszkać, czy chcecie psa, czy kota. Jakieś rzeczy do dotarcia, po prostu. Natomiast jeżeli jesteście w drugiej grupie, gdzie ślub jest na horyzoncie, ale wy nie jesteście wcale tego pewni, to żeby uniknąć sytuacji, gdzie jedziecie już w samochodzie do kościoła lub do urzędu i że jakby jak samochód zatrzymuje się na skrzyżowaniu, to żeby w waszej myśli nie kłębiły się, w waszej głowie nie kłębiły się myśli na zasadzie, a może jak wysiądę teraz, to ucieknę i to wszystko minie. Albo żeby uniknąć zdania w głowie, no najwyżej za 2 dni będzie rozwód, to idąc za tą pomyłką językową oczyszczaj i odfruwaj, to może właśnie trzeba stanąć w prawdzie i powiedzieć, hej, ja wcale tego nie chcę. Nie podoba mi się to na tych zasadach, na jakich jest teraz. I albo oczyścicie atmosferę, albo się dogadacie nie jak w pierwszej grupie na poziomie jakiegoś takiego dotarcia się, tylko naprawdę się dogadacie, oczyścicie między Wami jakąś karmę i pretensje, bo czuję, że to jest kwestia dużej ilości nagromadzonych pretensji, no to może coś z tego będzie. A jeżeli ma być to, że się rozstaniecie, to może to będzie właśnie też dobre. I teraz już abstrahując od tego, czy jesteście w związkach, który jest przed ślubem, czy już po ślubie, ale czujecie, albo w ogóle nie rozmawiacie o ślubie, tylko jesteście po prostu, tak, bo jesteście, to pytanie jest takie, czy jesteście ze sobą szczęśliwi, czy wy jesteście szczęśliwi w tych związkach. A jeżeli nie mówimy o osobach w relacji, to są tutaj jeszcze takie dwa scenariusze, tak czuję, że możemy mówić o osobach, jeżeli jesteście singlami bądź singielkami, że chodzi o rodzinę, czyli pewnie o rodzeństwo lub rodziców, lub o jakieś relacje towarzyskie. I gdzieś tam jest ferment. I teraz pytanie jest takie. Słyszę słowo deklaracja. Poczekajcie, dajcie mi chwilkę, bo tutaj się tak przewala. Okej. Właśnie potrzebowałam trochę chwilki czasu, bo wyklarowało się takie zdanie. Ty nie bierzesz ślubu z tą osobą albo z tą instytucją. Nie podpisujesz cyrografu i możesz się w każdej chwili wycofać. Nie wiem, do ilu osób to trafia, ale jest przynajmniej jedna <laughs> osoba, która potrzebowała usłyszeć tych słów po prostu. Od Was, kochani, zależy, jakby w której grupie się uplasujecie. Natomiast czuję, że jeżeli jesteście w takim zawieszeniu i czujecie, że nie jest Wam dobrze, albo w relacji, albo takiej partnerskiej, albo w rodzinnej, albo jakiejś takiej towarzyskiej, na przykład pracowej, albo może jest jakaś taka znajomość, która się Wam ciągnie przez zasiedzenie. Wiecie, no bo już tyle lat się znamy, no to szkoda kończyć, w ogóle głupio skończyć taką relację.
No ale za bardzo nie mam o czym rozmawiać z tą osobą, no ale znamy się 20 lat, nie? To teraz jest idealny moment na to, żeby oczyścić atmosferę. Ale żeby to zrobić, to najważniejsze jest, żebyście stanęli w prawdzie przed sobą. To jest świetny moment na to, żeby rozpatrzyć, co Wam daje ta relacja, co Wy dajecie tej relacji i czy w ogóle chcecie w niej być. A jeżeli chcecie, to na jakich zasadach? I dzisiaj Archaniołowie właśnie zachęcają Was do tego, do takiego, <laughs> mam ochotę powiedzieć, rachunku sumienia, dosłownie, tak mi, wiem, że to takie kościółkowe jest mocno, ale wiecie, rachunek jako coś naprawdę rozpisanego na plusy i minusy w swoim wnętrzu, w ogromnej szczerości przed sobą, bez sentymentów, bez rozpamiętywania, bez argumentów, ale no jak ja mam się z tego wycofać, albo no ale tyle się znamy, ale 500 zaproszeń wysłanych. Wiecie, odrzućcie absolutnie wszystko z tła rozumowego i w szczerości serca. Czego ja tak naprawdę głęboko w tym wszystkim chcę. To jest na to czas, kochani. Teraz. Nie jest to ostatni dzwonek. Nie słyszę tutaj żadnej takiej alarmującej historii, ale to jest dobry moment na to, żeby zdążyć ewentualnie z poprawkami. Tak usłyszałam. Bardzo trzymam za Was kciuki, bo to jest robota. Wiecie, najtrudniej chyba rozpatrzyć samego siebie, bo stoimy najbliżej siebie i nie jesteśmy obiektywni. Ale to jest robota do zrobienia. I mam wrażenie, że ta relacja jest albo dla Was bardzo trudną lekcją, albo bardzo trudnym <laughs> treningiem. Po prostu. Gdybyście chcieli zobaczyć energetycznie taką kompatybilność między Wami a jakąś inną osobą, to możemy to zrobić na sesji indywidualnej. Kontakt do mnie jest w opisie filmu. W energiach bardzo ładnie widać, jaka jest relacja, jakie jest nastawienie jednej osoby do drugiej. To można w polu rozpatrzyć i zrobić. Ale najpierw najważniejsze jest to, żebyście sami usiedli ze sobą i może po prostu z kartką i długopisem podzielić kartkę na pół, plusy, minusy, co mi ta relacja daje, co mi zabiera i co ja daję w tej relacji z siebie i I wiecie, tutaj też jest adekwatna ta kolumna, w sensie ta tabelka plus i minus, bo co ja daję z siebie, a jak ja daję, to się to mnoży. Czyli wiecie, jak ja daję uśmiech, to się mnoży uśmiech. I to jest in plus, ale co ja daję z siebie w tej relacji i to mnie umniejsza, mi umniejsza. Czyli gdzie tak naprawdę się poświęcam i co poświęcam. I to jest do wpisania w kolumnie minusów. Bardzo mocno trzymam za Was kciuki, kochani. I do następnego czytania. Buziaki, pa, pa. Witaj, grupo druga. Wybraliście to piórko i tutaj jest dla Was przekaz. Od razu przesuwam dekorację. No i mamy tak, przedsiębiorca. Czy ktoś tu myślał o działalności indywidualnej, o założeniu firmy? Bardzo piękne karty. Jeżeli tak, jeżeli myśleliście sobie o jejku, ale potrzebuję jakiś znak, że ja dam radę, że w ogóle ogarnę, że sobie poradzę, no to macie. To właśnie macie to. Że dacie sobie radę. Świetnie sobie dacie radę. Natomiast to jest tak jeden do jednego. A w takim ogólnym przekazie mam wrażenie, że tutaj mówimy o samostanowieniu. Znaczy nie mam wrażenia, tylko takie tu spływają informacje o samostanowieniu, o wyznaczaniu granic i o poczuciu własnej wartości z jednej strony, a z drugiej o pewności siebie. I o tym, że być może jest tak, że ktoś z Was jest w relacji, która jest na przykład przemocowa. I to jest taka przemocowa relacja, to może być fizyczna przemoc albo psychiczna, a może być relacja, gdzie jesteście formalnie na papierze jakoś razem, ale tak naprawdę funkcjonujecie obok siebie i to wszystko.
I dzisiaj aniołowie mówią, że tak, wśród ludzi można również się czuć samotnym, ale mówią też o oddaniu wszystkich swoich smutków, wszystkich swoich relacji, nie relacji, może tak, może jeżeli to powiedziałam, to chodzi o spojrzenia wstecz na wasze poprzednie relacje. Nawet jeżeli mielibyście sięgnąć do relacji z rodzicami, bo często niestety w dzieciństwie lądują wszystkie, w sensie z dzieciństwa wywodzą się wszystkie albo większość rzeczy, które doskwierają nam w dorosłym życiu. Więc dobrze by było zrobić taką retrospekcję, gdzie przeanalizujecie związki, w których byliście i waszą relację z rodzicami i relację waszych rodziców i jaki wy macie obraz relacji rodziców. I poszukacie wspólnych punktów, które przewijały się przez wszystkie te znajomości. I to jest właśnie to do oddania, do zaopiekowania, do takiego połączenia. Dosłownie słyszę do zakopania w grobie, ale nie chodzi o to, żeby po prostu zamiatać pod dywan, tylko chodzi o to, żeby przeanalizować, przetransformować, bo widzę prochy ludzkie dosłownie wsypane, wiecie, tak jak z soli się, nie? Ten gest posolenia w grób po prostu, nie w urnie, tylko tak wsypane. Więc to są przetransformowane. No a kremacja w ogniu występuje, więc ogień jako żywioł najwyższej transformacji. Więc chodzi o to, żeby jakby wyciągnąć wspólne punkty i się nimi zająć, przetransformować je, uwolnić się od nich z szacunkiem do siebie, nie z taką no dobra, stało się już trudno, no już było, minęło, już nie mam z tym człowiekiem do czynienia, to po co będę rozgrzebywać, zostawmy to. Tak, już nie masz do czynienia z tamtym człowiekiem, ale powtarza ci się w kolejnych relacjach. Tylko jakby schemat się powtarza, aktor się zmienia. I to jest do rozbrojenia po prostu na dzisiaj. I wasz przekaz jest o samostanowieniu. O tym, że jesteście niezależnymi istotami, niepodlegającymi szefowi, a wręcz usłyszałam zaborcom, tylko wolnymi w pełnym tego słowa znaczeniu.
Tylko niektórzy chyba potrzebują zawalczyć o tą wolność. Ale walka zacznie się od siebie, zaczyna się od siebie, bo każda z osób, które Was spotyka, jest po prostu zakolejkowaną duszą, która ma Wam pomóc uświadomić sobie pewne rzeczy, które są w Was do ogarnięcia, które Wasza dusza przyszła tutaj uzdrowić i ucennić się, mówiąc niepolską składnią. Dlatego taka analiza, taka bardzo rozumowa, dosłownie excelowska analiza, byłaby bardzo dobra dla Was teraz. I teraz macie dobry czas na to. Teraz jesteście, <laughs> dobra, jakkolwiek to zabrzmi, bo oni tutaj powiedzieli, w pełni rozumu i w pełni możliwości, żeby to zrobić. Po prostu. Przetransformować, uwolnić siebie od tego, z szacunkiem do siebie, czyli właśnie nie pozamiatać pod dywan, tylko wyjąć z serca te wszystkie sztylety, które w Was tam zostały powbijane, położyć te sztylety przed sobą i powiedzieć: ok, wiem, że tak było, uznaję, że tak było, uznaję też, że to jest przeszłość. Rozpinam wszystkie emocje, które w związku z tymi wydarzeniami i tymi osobami mam w sobie i leczę ranę w moim sercu. Na moim kanale jest taka medytacja wybaczenia. Właściwie to teraz powiedziałam Wam <laughs> schemat tej medytacji. Ona na tym polega, że wyjmujecie ze swojego serca drzazgę i z szacunku do siebie, deklarując, że to nie jest odpuszczenie, to nie jest tak po prostu zapomnienie, to jest uznanie, że siła poprzednich wydarzeń, że wtedy siła taka przeforsowana przez poprzednie osoby nie ma już na Was wpływu i zamykacie ją w przeszłości, po prostu. Sprawdźcie sobie. Medytacja wybaczenia w playliście medytacje. Bardzo Wam ją polecam i przede wszystkim trzymam kciuki za to, żeby cały proces nabrał tempa i udał się w 100%. Bardzo, bardzo mocno Was przytulam i widzimy się następnym razem. Buziaki, pa, pa.